Szanowni Państwo, i witamy na kolejnej atrakcyjnej formie prezentacji naszych maszyn. Tym razem będą to pokazy maszyn zbierających.
Widzimy wóz zbierający Krone M X trzysta trzydzieści G D o pojemności trzydziestu trzech metrów sześciennych, G D z tylnymi walcami dozującymi. Wszystkie wozy z tej serii posiadają podbieracz Easy Flow o szerokości tysiąc osiemset milimetrów. Wozy dostarczane są z komfortową elektroniką, która zapewnia nam doskonałą jakość pracy dzięki stałej kontroli. System PowerLoad, czyli automatyczny załadunek, który w połączeniu z terminalem Delta lub też C C tysiąc dwieście ułatwia nam cały proces zbioru. Prosta i szybka zmiana noży pozwala nam na cięcie już od trzydziestu sześciu milimetrów. Widzimy dalej pracujący wóz zbierający. W tym momencie widzimy wóz, który sam zbiera materiał. W kolejnym przejeździe zobaczymy ten zbiór w parze z sieczkarnią. Widzimy w tej chwili sieczkarnię Big X sześćset trzydzieści firmy Krone. Jak widać, duża maszyna, Sław.
No właśnie, jak duża maszyna, to od razu pytanie, a jakie moce, Łukaszu? Jest rozgraniczenie, czy jest jedna moc i niech będzie duża moc dla dużych maszyn?
Producent oferuje nam tutaj osiem modeli w przedziale mocy od czterystu osiemdziesięciu aż do tysiąca stu osiemdziesięciu koni mechanicznych, czyli potężne silniki.
Aż tyle. To robi wrażenie.
Ta maszyna pracuje z silnikiem sześciocylindrowym, silnik M T U o mocy sześciuset trzydziestu koni. Mamy tutaj uniwersalny bęben tnący sieczkarni Max Flow z dwudziestoma ośmioma nożami. Pozwala on na uzyskanie odpowiedniej długości sieczki od czterech aż do dwudziestu pięciu milimetrów. Oczywiście ta sieczka może być wykorzystywana do skarmiania, ale również jako sieczka do biogazowni. Krone oferuje pięć rodzajów bębnów tnących, które pozwalają nam na uzyskanie cięcia od dwóch do trzydziestu pięciu milimetrów. Mamy tutaj też zgniatacz ziarna dla pracy przy zbiorze kukurydzy, bo jak wiemy, sieczkarnię również możemy tam wykorzystać.
Tak?
W modelu tym, który pracuje w tej chwili na polu, to nowo opracowany dwuwalcowy kondycjoner ze skośnie ustawionymi zębami, możliwością ustawienia różnicy obrotów trzydzieści, czterdzieści, a nawet pięćdziesiąt procent. Mamy tutaj również podbieracz Easy Flow o szerokości roboczej trzech, ale mamy też opcję trzy przecinek osiem metra. Zapewniają one wysoki komfort pracy dzięki automatycznemu dopasowaniu prędkości roboczej. Jeżeli mówimy o zbiorze kukurydzy, tutaj firma Krone oferuje przyrządy tnące Easy Collect szerokości od sześciu do dziesięciu i pół metra. Maszyna ta jest napędzana na wszystkie cztery koła i osiąga prędkość transportową dochodzącą do czterdziestu kilometrów na godzinę. Widzicie Państwo pracę prasoowijarki Krone Comprima C F sto pięćdziesiąt pięć X C plus. Jest to profesjonalna prasa owijarka, która została opracowana dla firm usługowych, ale również dla gospodarstw, gdzie wykonywana jest duża ilość bel. Pobieranie paszy odbywa się poprzez bardzo wydajny, bezkrzyw-, bezkrzywkowy podbieracz Easy Flow. Pewnie słyszałeś, Sławku, dzisiaj tą nazwę.
Tak?
O szerokości dwustu piętnastu centymetrów.
Tylko jeszcze raz, tak.
W przypadku komory prasowania Krone polega na sprawdzonym systemie NovoGrip. Na łańcuch NovoGrip dają bardzo długą gwarancję. Udzielana jest ona na trzydzieści tysięcy bali lub trzy lata. Regulacja średnicy bel jest od stu dwudziestu pięciu do stu pięćdziesięciu centymetrów. W przypadku dłuższych dni roboczych maszyna wyposażona jest w oświetlenie robocze L E D, czyli możemy pracować nocą. Na życzenie, oczywiście, na życzenie dostępne jest również ważenie bel, czyli automatycznie mamy wagę.
Jak ktoś lubi. Wiemy, co mamy.
Dokładnie.
Widzimy pracującą prasę Krone Comprima V sto pięćdziesiąt X C A T. Mamy tutaj regulację średnicy beli od stu do stu pięćdziesięciu centymetrów. Mamy też e, sprawdzony, e, jeżeli chodzi o komorę prasowania, system NovoGrip oparty na łańcuchu gumowym i belkach poprzecznych. Na to prasowanie, jak wiemy, na ten łańcuch NovoGrip, który jest tutaj użyty, producent udziela gwarancji na trzydzieści tysięcy bali lub też trzy lata. Mamy podbieracz bezkrzywkowy o szerokości dwustu piętnastu centymetrów, a prasy Comprima seryjnie wyposażone są w elektronikę Isobus z szeroką ofertą przejrzystych i łatwych w obsłudze terminali dla optymalnej obsługi. Przyczepa wielozadaniowa Cargos Claas osiemdziesiąt pięć zero zero to ogromna maszyna o pojemności czterdzieści jeden i pół metra sześciennego bez, bez walców dozujących.
Robi wrażenie, tak.
Tak? Ma e, podbieracz szerokości dwóch metrów, długość przyczepy to blisko jedenaście metrów, masa własna to ponad jedenaście ton. Zwróćmy uwagę, że rotor o średnicy osiemset sześćdziesiąt milimetrów z dziewięcioma rzędami ramion rotora. Mamy tutaj ciekawe rozwiązanie, możliwość całkowitego demontażu zespołu załadunku i cięcia w jedynie w piętnaście minut.
No robi wrażenie, tak.
Mamy również system Efficient Feeding System, czyli wzajemna współpraca podbieracza, rotora i przedniej uchylanej części podłogi przyczepy. Stąd widzimy pracę przyczepy Claas Cargos osiemdziesiąt pięć zero zero.
O firmie McHale porozmawiamy z panem Grzegorzem Zwierzyńskim.
Dzień dobry.
Witam. Skąd pochodzi nazwa firmy McHale?
Nazwa firmy McHale wywodzi się od nazwiska założycieli, czyli braci Patryka i Martina McHale. Firma powstała na, na początku lat osiemdziesiątych.
A która z maszyn McHale cieszy się największą popularnością?
Największą popularnością cieszą się prasowijarki Fusion, ponieważ jest to bardzo prosta, zintegrowana jednostka, której niezawodność jest na bardzo wysokim poziomie.
Jakie nowości firma McHale planuje wprowadzić na rynek?
Na rynek w najbliższym czasie Najnowsze maszyny, jakie będą prowadzone, to będą, będzie na pewno prasa V osiem. Również będziemy mieli od przyszłego roku kosiarki bez kondycjonera i zgrabiarki centralne.
A ile maszyn jest w gamie produktów McHale?
W gamie produktów McHale posiadamy serię prasoowijarek, na które składa się, składają się cztery modele. Serię pras stałokomorowych, na którą wchodzą również cztery modele. Na serię pras zmiennokomorowych są to trzy modele. Posiadamy również szeroką gamę owijarek do bel cylindrycznych, jak i kwadratowych, kosiarki, zgrabiarki oraz chwytaki.
Widzimy prasę pracującą firmy McHale V sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Jest to zmiennokomorowa prasa rolująca. Jej szerokość robocza to dwa przecinek jeden metra. Mamy pięć rzędów palców podbieracza. Liczba noży to piętnaście. Średnica bel, którą właśnie przed chwilą widzieliśmy, no może być od zero przecinek sześć do jeden przecinek sześćdziesiąt osiem metra. Eee, szerokość beli to jeden przecinek dwadzieścia trzy metra. Wymagana minimalna moc to osiemdziesiąt koni mechanicznych. Waga tej maszyny to cztery tony. Jeżeli chodzi o najważniejsze rozwiązania i cechy, w modelu V sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt mamy system opuszczanej podłogi drop floor. Mamy też galwanizowany podbieracz oraz mamy mechaniczną blokadę tylnej klapy. Widzimy pracę prasoowijarki McHale Fusion trzy. Jest to prasowijarka stałokomorowa, jej szerokość robocza to dwa przecinek jeden metra. Mamy tutaj dwadzieścia pięć noży, średnica bel to sto dwadzieścia pięć centymetrów, szerokość bel sto dwadzieścia trzy. Minimalna wymagana moc dla tej maszyny to sto siedem koni mechanicznych. Natomiast najważniejsze rozwiązania to opatentowany system przenoszenia beli, czy też opuszczana podłoga drop floor.
Sprawnie i dynamicznie, proszę Państwa, ten podziwiajmy, oglądajmy. Zapraszamy.
Widzimy pracującą prasę stałokomorową, prasę rolującą McHale F pięćdziesiąt cztery zero zero C. Szerokość robocza, no nie zaskoczę Cię, Sławku, spróbuj odgadnąć.
sto pięćdziesiąt.
dwa przecinek jeden metra, pięć rzędów palców podbieracza, liczba noży to piętnaście, średnica beli jeden dwadzieścia pięć, szerokość bel jeden dwadzieścia trzy, masa całej maszyny to trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt kilogramów, minimalne wymagania mocy ciągnika to osiemdziesiąt koni mechanicznych. Mamy tutaj system opuszczanej podłogi drop floor, system nakładania siatki Vario oraz hydrauliczną blokadę tylnej klapy. Widzimy na polu pracującą owijarkę samozaładowczą McHale dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden High Speed. Owijarka z dwoma podajnikami folii. Mamy możliwość, jak widzimy, owijania bel o średnicy od jednego metra do jeden przecinek sześć metra. Waga tej maszyny to niespełna dwie tony. Mamy w pełni sterowanie automatyczne dzięki sterownikowi Expert. Mamy również kilka patentów, Sławku. Jest Tak. opatentowany system cięcia i zaczepiania folii. Mamy również opatentowany system stawiania beli, uchwyty na zapasowe rolki folii oraz boczne kółka wspierające bele.
Ofertę firmy Göweil przybliży pan Dawid Wieczorek. W jakich krajach sprzedawane są produkty firmy?
Na chwilę obecną sprzedajemy praktycznie na całym świecie. Nasze produ-, nasz, nasza produkcja generalnie to jest osiemdziesiąt procent idzie na eksport, a głównym światowym hitem to jest maszyna L T Master, czyli prasa owijarka stacjonarna.
Co sprawia, że firma odnosi taki sukces?
Są to trwałe produkty, które są od początku do końca, od projektu do, do, do wykonania wykonane przez w sumie rzeczy użytkowników tych maszyn, jak i cały nadzór i wszystko jest wykonywane w Austrii, więc mamy jakość, dobrą jakość tego produktu, no i klienci, którzy tego użytkują, w większości firmy usługowe są z tego bardzo zadowoleni.
A jak prezentują się maszyny, sprawdźmy z Łukaszem i Sławkiem, którzy czekają na spotkanie z Państwem na polu pokazowym.
Owijarka Göweil G jeden F sto dwadzieścia pięć Kombi. Jeżeli chodzi o wyposażenie podstawowe prasy, to mamy tutaj podbieracz wahadłowy ze sztywnym prowadzeniem. Szerokość gramienia to dwa przecinek dwa metra. E, mamy sześć e, rzędów palców. E, średnica beli od jeden przecinek dwadzieścia pięć metra do jeden przecinek dwa w zależności od ustawień. E, hydraulicznie przemieszany stół, przemieszczany stół owijania. Mamy odkładanie beli do tyłu. E, w standardzie mamy tutaj układ wiązania siatką i folii, który można rozbudować o podwójny aparat wiążący dla folii i siatki. Na terenach trudnych można zastosować tylną oś napędową, co jest, myślę, dużym ułatwieniem. Opatentowany sposób przemieszczania beli z komory prasowania do pozycji owijania, jak i odkładania po owinięciu, czyli mamy tutaj pewne rozwiązania chronione. Stąd widzimy dalej prasę, prasę owijarkę Göweil.
Jest z nami pan Łukasz Haber, reprezentujący firmę John Deere. Witam.
Dzień dobry.
W czym tkwi fenomen i długowieczność firmy?
U podstaw filozofii naszej firmy od zawsze stała innowacyjność. Już założyciel firmy, John Deere, kowal z Vermont w północno-wschodniej części Stanów Zjednoczonych, patrząc na ciężką pracę rolników ze swojej lokalnej społeczności, chciał im pomóc. Ich największym problemem była lepka gleba prerii. W związku z czym opatentował pierwszy stalowy pług w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku. Do tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku sprzedał ich ponad dziesięć tysięcy. Tak olbrzymi sukces możliwy był wyłącznie dzięki zasadom, jakie przyświecały marce John Deere. Tymi zasadami była przede wszystkim jakość. Sam John Deere powiadał, że nigdy nie podpisze się pod produktem, który nie ma w sobie tego, co najlepsze w nim.
Dziś nowoczesne technologie w rolnictwie to codzienność. Jak to wygląda w praktyce?
Jest to jedna z kluczowych cech naszych maszyn. Śladami założyciela firmy chcemy, aby ta innowacyjność pomagała naszym klientom każdego dnia ich ciężkiej pracy. Jednym z takich systemów służących do pomocy jest John Deere Operation Center. Jest to aplikacja również mobilna, w której możemy gromadzić oraz przechowywać bezpiecznie dane pochodzące z pól, upraw oraz maszyn połączonych cyfrowo. Taki system pomaga klientom zarządzać gospodarstwem oraz wszelkiego rodzaju zabiegami, tak aby ich praca była jeszcze bardziej owocna.
Prasa zmiennokomorowa John Deere V czterysta pięćdziesiąt jeden R ma podbieracz o szerokości dwa przecinek dwa metra, belę o średnicy od osiemdziesięciu do stu sześćdziesięciu pięciu centymetrów, ale akurat ten model ma możliwość maksymalnego zwiększenia tej średnicy beli do stu osiemdziesięciu pięciu centymetrów. Wydajność eksploatacyjna przekracza sto bel na godzinę, czyli widzisz, Sławku, dość duża wydajność. Mamy tu, co, co, co widzieliśmy też, mamy brak klasycznej klapy wyładunkowej.
Tak, to na pewno, możemy potwierdzić.
Zamiast tego prasa wyposażona jest w kurtynę wyładunkową. Dzięki zastosowaniu właśnie tych rozwiązań wydajność pracy poprzez wyładunek jest możliwa w czasie poniżej pięciu sekund. Prasa zmiennokomorowa serii R marki John Deere jest w stanie pracować niemal w pełnej automatyce. Prasa ta może rozpocząć proces owijania beli, otworzyć i zamknąć komorę prasowania, a nawet prasa może sterować zatrzymaniem ciągnika po napełnieniu komory prasowania. Operatorowi pozostaje tylko ponowne ruszenie przy opróżnieniu komory prasowania. Prasowijarka Impress sto pięćdziesiąt pięć V C Pro to prasa, która jest wyposażona w sterowany krzywkami i zawieszany centralnie podbieracz o szerokości dwa przecinek trzy metra. Ma znakomite właściwości kopiujące nierówności pola, co wpływa na czystość i dokładność zbioru. Za naturalny i sprawny przepływ masy odpowiada innowacyjny rotor Lift Up. Strumień paszy jest prowadzony nad rotorem, a nie jak w tradycyjnych prasach poniżej rotora. Komora prasowania jest wypełniana równomiernie oraz na całej szerokości, a start balotu jest możliwy praktycznie w każdych warunkach pracy na polu. Występuje tu belka FlexCut. Mamy trzydzieści dwa obracalne noże Twin Blade. Teoretyczna długość cięcia to trzydzieści sześć milimetrów na całej szerokości rotora. Producent pomyślał również o bezpieczeństwie i komforcie pracy operatora, wyposażając belkę nożową w znany z przyczep samozbierających i ceniony system wychylenia belki Easy Move. Owijarka ma aparat do owijania folią lub siatką. Zakres owijania wynosi od zero przecinek osiem do jeden przecinek pięćdziesiąt pięć metra. Szerokość balotu to jeden przecinek dwa metra. Obsługa kombinacji odbywa się standardowo przy pomocy terminala Power Control lub w opcji Express siedemdziesiąt pięć C C I tysiąc dwieście w systemie Isobus.
Widzimy pracę prasoowijarki zmiennokomorowej Kuhn V B P trzydzieści jeden sześćdziesiąt pięć. Szerokość robocza tej maszyny to dwa przecinek trzy metra. Mamy tutaj opuszczaną podłogę drop floor. Średnica bel jest w zakresie od osiemdziesięciu do stu sześćdziesięciu centymetrów. Wiązanie folią jest opcją. Mamy też inteligentny system owijania folią IntelliWrap, tak zwane owijanie trzy D. To owijanie trzy D rozłoż-, rozpoczyna się od nałożenia warstwy na wrażliwych na uszkodzeniach krawędziach bel. Podczas owijania cylindrycznej powierzchni beli spod folii zostaje usunięte powietrze, dzięki czemu bela zachowuje swój kształt nawet po długim czasie magazynowania. Czyli widzimy tutaj e, mocno zaawansowana technicznie maszyna, która pozwala nam na kompleksowe rozwiązanie całego procesu.
No właśnie, tak.
Zwróćmy też uwagę na pracę operatora, e, kiedy manewruje i skręca kołami po to, aby jak najdokładniej ubić belę, aby była ona jak najlepiej przygotowana.